Cześć, siemano, tutaj Tanas i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. Lecimy sobie dalej, mamy w końcu nasz piękny kwiecień, więc zaczynamy siewy rzepaku w dzisiejszym odcinku. A już siewy soi sobie odpuszczę na odcinek, zasieję sobie go na live'ie, który możliwe, że dzisiaj się właśnie pojawi, więc serdecznie oczywiście zapraszam wieczorkiem na live'ika. A my co, do... zabieramy się za robotkę. Mm, zabieramy się za robotkę, troszeczkę zmian tutaj nastało na tej serii, nie tylko na tej, jak, na, jak i na Odbiedaka, bo też troszeczkę podziałaliśmy sobie z, z cenami za tą wodę. Jest w końcu za tą wodę nie zapierdziela nam nie wiadomo ile pieniędzy. Tutaj jeszcze szczerze powiedziawszy, tego G P S-a możemy sobie złożyć, bo dzisiaj bez ścieżek będę chciał, bo po co mi ścieżki w kukurydzy. Więc sobie bez tego będziemy siali. Lecimy na te nasze pola, zobaczymy jak szybko nam to pójdzie. Siewnik oczywiście Agromasza. Masę oporową tutaj z siewami sobie będzie musiał poradzić. Czekajcie, nie wiem czy mi się drzwi nie uchyliły trochę, mało to zawsze troszkę chłodniej będzie. Lecimy sobie na pole. pięćdziesiątka i piątka będą obsiane w kukurydzy. Zobaczymy ile tutaj nam mniej więcej hektarów wyjdzie. Widzę, że tu jakiś samochodzik jedzie, więc trzeba poczekać. Dobra, teraz możemy jechać na spokojnie sobie. Więc sobie oczywiście wjeżdżamy tutaj na pole, rozkładamy siewnik, będziemy sobie zaczynali siać. No i co, po tych siewach e, kukurydzy, możliwe, że sobie jeszcze zrobimy T M R-a na dzisiejszym odcinku. A już, czekajcie. Tak, włączamy G P S-a, możemy sobie tutaj załączyć, tylko musimy oczywiście na cztery i pół metra, czy cztery to jest? Nie, to jest cztery jakby, dobra. Dobra, to niech będzie tak i lecimy. Pierwszy przejazd, dobra, wszystko, wszystko działa. Oczywiście podziękowania dla J M Z za podesłanie mi tam przed premierą właśnie tego Agromasza składanego, bo naprawdę bardzo fajnie on nam tutaj robotkę będzie e, robił. Czekajcie, może sobie troszeczkę dźwięki podgłosimy, bo ja ostatnio jak na live sobie grałem, sobie przyciszałem. E, tutaj to powinno być w ogólnych, więc sobie to zaraz tutaj, tak jest. Zaraz sobie tutaj troszeczkę to przeklikamy, żeby to troszeczkę głośniej oczywiście było. Głośność otoczenia też można, bo tu jakieś ptaczki sobie tam będą nam ćwierkały i tak dalej, od czasu do czasu możliwe. Co koszty wody się zmniejszyły, to więc troszeczkę teraz za to mleko będziemy zarabiać, a nie, że tak naprawdę bardziej na tym traciliśmy niż zarabialiśmy, więc teraz spoczko. No co, krówki mięsne też już fajną cenę tutaj nam mają, bo dwa i pół tysiąca za byki, więc osiemnaście byków, więc troszkę pieniędzy wpadnie. Oczywiście za, za jałówki mięsne aż takiej tutaj ceny nie ma, ale na spokojnie też tam ta cena jeszcze do góry sobie oczywiście pójdzie. Bardzo ładne sarny tam są, oczywiście, nie ma problemu, jak najbardziej. No zobaczymy, ile to pole ma hektarów. Będziemy mogli posprawdzać mniej więcej pola, ile hektarowe są, żeby później sobie pozapisywać nawet może te pola. To by nie było głupie w sumie, żeby sobie te pola porozpisywać tak naprawdę, ile to hektarów mają i później sobie wiedzieć, które pola mniej więcej czym obsiewać, nie?
Żeby to nam wychodziło jakoś. A w tamtym sezonie kukurydzy miałem troszeczkę więcej, w tym nie będzie chyba aż tak dużo, bo to pole jest troszeczkę mniejsze, więc nie będzie aż tak tego dużo, ale tak czy siak będzie troszeczkę tej kukurydzy, więc będzie co, będzie co kosić. No, żeby kombajnista nie był pijany, będzie wszystko w porządku. I co, wracamy sobie pomału do nagrywańska już. Tutaj mm, od tego tygodnia powinno w miarę wszystko polecieć. Teraz chłopaki sobie od biedaka nagrywają, to też będę mógł sobie tutaj właśnie ponagrywać. Yy, a co do Foresta, yy, Foresta zaczniemy bodajże od pierwszego, od pierwszego września, bo pierwszego września wchodzi kolejna aktualizacja do Foresta, więc sobie tam z tym oczywiście polecimy. Później ja sobie też jadę na, na mały urlopik, można powiedzieć, że w góry. To, że będzie troszeczkę przestój, ale postaram się coś ponagrywać, zobaczymy jak to będzie tutaj czasowo wyglądało i tak dalej. Też oczywiście zapraszam na wczorajszego vloga z pryskania. Zapraszam serdecznie do oglądania. Oczywiście niedługo też pojawi się vlog z koszenia prosa, więc sobie to też wszystko oczywiście ładnie ponagrywamy. Wczoraj też byłem sobie czwóreczką, potalerzowałem dwa małe kawałki. Musiałem sobie talerzówkę dociążyć. Kto nie widział zdjęcia na Instagramie, serdecznie oczywiście zapraszam na relację. Tam właśnie pojawiła się to zdjęcie czwóreczki z talerzówką, więc zapraszam, zapraszam serdecznie, jak ktoś jeszcze nie widział, więc powinno być widoczne. To jakaś górka mi się dziwna zrobiła, nie wiem czemu tak to się stało. Tutaj też nie dosiało. Dziw, dziwna sprawa, dziwna sprawa na pewno. Ale z tym, z tymi górkami tutaj jakimiś dziwnymi, że to nie dosiewa, ale to nic, dobra, później się to ogarnie oczywiście. Piąta minuta odcinka, dwa przejazdy zrobione, więc elegancko. Powinniśmy to w miarę machnąć tą kukurydzę na dzisiejszym odcinku, wiecie, teraz bez ścieżek to i nie trzeba się niczym przejmować. Oczywiście dawka nawożenia już jest pierwsza dana. W sumie ja bym mógł jeździć nawet troszeczkę bardziej do lewej. Do lewej, do prawej. Żeby to inaczej troszeczkę tutaj nam szło. Ale dobra, tam przejazd przejdziemy tak, a kolejny już przejdziemy sobie troszeczkę inaczej. Chociaż tutaj teraz dobrze wychodzi. Teraz wychodzi dobrze, więc tak będziemy sobie jeździli. Teraz idealnie nam się prawie to, że wysiewa w tych tak zwanych teksturach, więc będzie, będzie dobre. dwadzieścia arów mamy już zasianych kukurydzą, więc no tutaj tutaj trochę będzie ty, tego pola. szesnaście, siedemnaście hektarów na godzinę możemy sobie tym siewnikiem oczywiście wysiać. Zobaczymy, ile dokładnie to pole będzie miało. Bo jeszcze chyba połowy nie mam. W kolejnym przejeździe będziemy mieli połowę zasianą, więc no takie sześćdziesiąt arów, siedemdziesiąt powinno to pole mieć. Niecały hektar.
I tam co dorzucimy, no to takie z półtora hektara może będziemy mieli tej kukurydzy zasianej, niby niedużo. A tamtym pole było na pewno więcej, no ale też pryzmę mieliśmy taką dowaloną, że mój Jezus, jeszcze osiemdziesiąt tysięcy litrów jakby nie było mi właśnie zostało. To też sobie krówki powyprzedawałem, to też wiadomo, że aż takiego zapotrzebowania na ten T M R i tak dalej nie ma, więc tam na spokojnie musimy tyle właśnie tego ładować. Jeszcze jak za te parę miesięcy sobie sprzedamy te krówki mięsne, te byki tak zwane. Ale tutaj, czekajcie, dźwięki otoczenia muszę sobie raczej przyciszyć, bo to tak pierdzielnęło teraz, że daj spokój tutaj. Że to dało tak, że łapie te ptaki tak się drum, że daj spokój. Czy to jednak będzie sobie przyciszyć jeszcze? Bo aż na, na ziółte wchodzi. Dobra. Muszę te P-wordy sobie wyczyścić. To pojedzie czy nie? Dobra, pojedzie. To cena na trzydzieści sobie damy, może będzie troszeczkę lepiej. Nie będzie aż tak głośno. Coś tam sobie, słuchaj, to jest też dodane. Bolek dodał właśnie te dźwięki. Fajna, fajna sprawa, bo zawsze coś tam poćwierka nam elegancko. No więc nie będzie, nie będzie źle. Mm, to muszę troszeczkę pól też w realu sobie popryskać na pewno, więc w tym tygodniu będę sobie leciał. Ostatnio u mnie taka troszeczkę dziwna pogoda w sumie, bo osta- ostatnie dni, ostatnie trzy cztery dni, no trzy dni jest tak, że codziennie sobie coś pokropi. Cały dzień jest słońce i na przykład nie zapowiadają deszczu, a wieczorem przyjdzie, popada trochę i, i tyle. Ostatnio też te burze jakieś tam, wczoraj też grzmiało, popadało chwilę i tak naprawdę przestało i to było na tyle z deszczu. Ja sobie przed tą burzą pojechałem, przetalerzowałem trochę, ale stwierdziłem, że talerzówka jest zaradka, przyjechałem, dołożyłem sobie troszeczkę obciążenia. No i zaczęło padać, mówię dobra, nie ma sensu, dzisiaj nie będziemy jechać, bo jak popada ostro, to nie ma co, bo będzie się lepić i tak dalej. I podczepiałem sobie wszystko tam, ogarnąłem to obciążenie, jak to padało i tak dalej. Później wróciłem sobie do domu, posiedziałem i słyszę, że, że tutaj że sąsiad uprawia sobie i mówię, o dobra, to ty. Ja też podczepiam, lecę, uprawimy, będziemy mieli z głowy te kawałki już. Zawsze to będzie troszeczkę mniej roboty na później. Zobaczymy ogólnie, jak będzie sobie czwóreczka dawała radę z talerzówką, jak to będzie tam zakrywało i tak dalej. Czy będzie już dobrze, czy nie. I powiem wam, że dobrze, dobrze sobie radzi czwóreczka z talerzówką. Czwartym biegiem, tym tak zwanym terenowym sobie jeździłem i bardzo fajnie sobie, sobie radziła. No krótkie kawałki to nie było nawet, gdzie tak naprawdę się za bardzo rozpędzić, bo takie można powiedzieć, że działeczki, yy, działeczki za, za domem można powiedzieć, że sobie uprawiałem, tak jakby.
Tutaj mam takie dwie małe ala dzierżawki. To sobie tam pouprawiałem to. I teraz będę sobie jedno pole, tak jak widzieliśmy, mam opryskane. W ponie- nie w poniedziałek raczej nie dam rady, ale we wtorek możliwe sobie pojadę pryskać dalej wszystko. Więc wtorek, środa jakby nie padało, to byśmy sobie ogarnęli właśnie resztę tych działeczek. Bo zostaną mi jeszcze trzy pola do opryskania. Trzy? No cztery pola do opryskania można powiedzieć, więc mm, sobie to na pewno opryskamy. I będzie elegancko. Czy na tym jednym, jeden opry-, no za dwa opryskiwacze jeszcze muszę sobie liczyć, żeby to wszystko popryskać. Zobaczymy, jaki będzie efekt. No miejmy nadzieję, że jak najlepszy. Co do wapna, to może wapno też jakieś poleci w tym sezonie. Zobaczymy, może po tym prosie byśmy sobie, jak proso się wykosi, to może po prosie by się tutaj wapno rzuciło. Zawsze to, zawsze to coś lepszego, bo tutaj na perze było opryskane, można powiedzieć. To teraz by wapno dorzucił i by było też w porządku. Wiadomo, na ten perz można było jeszcze opryskać, bo to co ileś lat można sobie to zwalczyć oczywiście, ale na razie teraz byśmy sobie jeszcze to zostawili. Dali wapno, a w kolejnym na przykład sezonie byśmy sobie to opryskali kolejny raz na perz i zobaczylibyśmy, jaki by był oczywiście efekcik. Dziesiąta motogodzina na, na Masaju. No Masaj, powiem wam, że <clears throat> tak naprawdę został kupiony na wiosnę i on cały czas ma, cały czas ma robotę, więc jest wykorzystany w stu dwudziestu procentach nawet bym powiedział. E, bo a to z gruberem, a to z siewnikiem jednym czy drugim. E, Naprawdę sobie tutaj śmiga aż talala. Co, Kubotka teraz tak naprawdę można powiedzieć, że odpoczywa, stoi sobie, można powiedzieć, że nieużywana jak ładowarka, bo jednak teraz Kubota jest typowo do, do tura potrzebna mi. Wiadomo, czasem coś tam się pojedzie, coś tam się może uprawi czy coś. Mógłbym nawet sobie tą kukurydzę dzisiaj siać Kubotą, ale jakoś tak fajniej Masejem G P S jest, więc jakoś tak, jakoś tak wygodniej bym mógł powiedzieć. Więc możliwe, że jeszcze tą Kubotę sobie troszeczkę podtrzymamy. Sezon dwa i sobie też sprzedamy i wymienimy na ładowarkę czy, czy coś takiego, czy może inny ciągnik, zobaczymy jak to będziemy z pieniądzami stali teraz. Teraz bym chciał sobie na przykład tutaj coś powymieniać, na przykład wymienić sobie rozrzutnik, kupić przyczepę może do kiszonki, no ale zobaczymy, na razie jeszcze w tym sezonie może być ciężko. Też fajnie było kredyt spłacić, później wziąć kolejny <laughs> na tutaj zburzenie mojej, mojej stodoły, można powiedzieć, i postawienie czegoś innego właśnie, żeby też to fajniej wyglądało i tak dalej, nie? Więc coś takiego będziemy sobie tutaj myśleli. Na razie dziesięć tysięcy na naszym koncie. No zobaczymy, będziemy przewijać dalej. Pieniążki za mleko będą sobie nam wpadały jakieś, więc nie będzie, nie będzie źle. Nie będzie źle. zero sześćdziesiąt już mamy obsiane, więc ładnie. zero siedemdziesiąt powinno być nawet. No dobra, zero siedemdziesiąt nie, bo jeszcze co to nam kawałeczek został i tam ten clean, więc no zero sześćdziesiąt pięć, coś takiego może e, tutaj nam wydać e, z tego pola. No i tak, tak, i tak czy siak będzie dobrze, nie? Tej kukurydzy nigdy nie było na tym polu, więc akurat fajnie się złożyło, że teraz będziemy mogli sobie to zrobić. I widać nawet, e, gdzie były ścieżki do opryskiwacza, bo oj, przypadek co podniosłem siewnik aż. E, bo widzicie, jaśniejsze, ciemniejsze jeszcze zrobiło, nie? Więc to fajnie, fajnie nam to widać, bo oczywiście te ścieżki są nawiezione na fulla. Mm, a tutaj mamy nawiezioną jedną dawkę. Jak widzicie. Będziemy musieli sobie tego moda tutaj wgrać na to, na to wołowanie, żeby po kukurydzy sobie nie wołować, yy, bo to, to było fajne. To było fajne, jakbyśmy po tej kukurydzy nie musieli sobie oczywiście yy, wałować. Zawsze ten plon troszeczkę lepszy był, nie? Dobra, cyk fuch. Moglibyśmy sobie tutaj teraz pojechać od tej miedzy, sobie tutaj zasiać ładnie. Bo żeby w tamtą stronę pojechać i mieć to pole już oczywiście skończone. To się sieje? Jakby się nie siało. Przez chwilę, ale dobra, teraz się już sieje. Więc gitara. Dobra. Jakaś górka tu jest, dlatego nam się to nie chciało dosiać. Dobra. Teraz powinniśmy już zabrać wszystko tutaj. To mnie interesuje. Czemu to się nie chciało wziąć? Zobaczymy, może na poprzeczniaku nam się to ogarnie. No te zero siedemdziesiąt będzie. Myślałem, że nie będzie, a tu będzie. Bez problemu. No tam nie zasiało. Tam nie zasiało, więc musimy sobie w drugą stronę jakby pojechać. W stronę rowu i może wtedy będzie dobrze. No, z tym obsianiem. No, nic nie jadzie, możemy sobie do końca pociągnąć. Poprzeczniaczek. I teraz musimy się nawrócić i zrobić właśnie tutaj zasiać, żeby nie było tutaj mijaka takiego wielkiego. Będę musiał to sobie troszeczkę wyprostować. Ten siewnik coś tutaj nam, no będzie ciężko łopsiać chyba. Nie będzie za łatwo. Dobra, teraz, teraz coś też oddało. Czekajcie, o, hopsa. Kombinacja, no ale niestety. O kurwa, Reksiu, spokojnie. Dobra, udało się. Jakoś się udało. Teraz wracamy na właściwy tor. I lecimy sobie tutaj.
Bez G P S-a sobie może pojedziemy, chociaż tutaj musimy sobie troszeczkę wykręcić jeszcze. Bo tutaj musimy troszeczkę sobie dosiać do rogu. piętnasta minuta odcinka. Jeszcze lecimy na tamto pole. Chociaż nie, bo nasion będziemy mieli mało. Dobra, to wrócimy sobie na gospę, zrobimy T M R, a i na koniec może jeszcze pojedziemy sobie, zasiejemy. Teraz nasion nam powinno w sumie wystarczyć dwadzieścia pięć litrów, więc tutaj powinno styknąć. Mały, można powiedzieć, że przyjazd nam został, więc sobie to bez problemu tutaj właśnie ogarniemy. Co można się napić, bo gorąco na dworzu. Ostatnio sobie klimatyzator zakupiłem, bo wiecie, jak ma się pokój zamknięty do nagrywania i się nagrywa, to tu jest ogień straszny od komputera. Ale też klimatyzatora nie będę używał na odcinkach, bo jednak nie jest on jakiś najcichszy, więc no wiadomo, między odcinkami tam może będę sobie go włączał, żeby sobie troszeczkę schłodzić. A tak to, a tak to ciul. Ja widzę, że mi jakoś trochę porobiło, ale dobra, to się, to się poprawi. Już poza odcinkiem sobie to ogarnę, żeby nie było jakichś ubytków na polu, <laughs> strat, żeby nie było. No idealnie nam starczy nasion. Pełny siewnik na zero siedemdziesiąt siedemdziesiąt trzy starczy, coś takiego pewnie. Dobra. Odwracamy się do poprzeczniaka, robimy go i będziemy mieli jedno pole kukurydzy już zasiane. Nie wiem, jak to tam sąsiedzi stoją z sianiem kukurydzy. No, tam są budową, widziałem, ostatnio lecą ostro. Już uciekam, koleżko. zero siedemdziesiąt trzy hektara mamy tam zasiane. E, właśnie, kukurydzy. No zero siedem można powiedzieć. E, hektarka. Obsiane, więc nie ma, nie ma źle. Ciekejsior tutaj czeka sobie z paszowozem. Co, jeszcze jeden siewniczek powinno nam z tego oddać. Z tej naszej paletki z nasionami, którą mamy tu. Aha, to mi chyba nie zaciągło stąd co trzeba. Nie, nie z palety, to chyba z tamtych worków mi wzięło, co? O. Myślałem, że to z palety mi weźmie, a to z worków, które były obok. No dobra, nic, nic się nie stało. Bierzemy kejsika i lecimy sobie pod pryzmę. Ukręcimy sobie T M R-ka ładnie. Siano sobie wrzucimy, wrzucimy sobie kiszoneczkę i glanc. Sobie tak podjedziemy, o.
Można załączyć sobie, niech już tutaj działa sobie. Oczywiście. Sobie Kubotą powiedzieć. Mogłem zaczepić sobie widły, ale tak się przeczepiać cały czas to nie ma sensu. Weźmiemy sobie jakoś tutaj tym krokodylem, złapiemy tą belkę. Dobra, udało się. cztery i pół tysiąca litra. Beleczka. Możemy sobie dać tak, ło. Czekajcie, bo nic nie widzę. Możemy sobie odpuścić tą belkę. Proszę ją puścić, halo. Dobra. Jest. Coś już wsypane jest. Yy, dobra, opuszczamy, wjeżdżamy sobie. No i jak widzicie, mamy jeszcze siedemdziesiąt dziewięć tysięcy litrów, można powiedzieć, że kiszonki na, na pryzmie, więc no jest. Trochę jeszcze tego jest. Już tam nie braknie, na spokojnie. Kiszonki nam nie braknie, nie ma takiej możliwości, żeby nam tutaj braknęło. Więc pryzma naprawdę na plus. Tutaj widzicie, że tyle kiszonki przejęła, wszystko się udało sfermentować. Wszystko się zrobiło jak należy. No, sprawdziliśmy, że ta pryzma potrafi dużo przyjąć kiszonki, więc bez problemu sobie możemy tutaj dziabać jakieś takie troszeczkę większe pola, nie? W kolejnym sezonie może sobie zrobimy na dwudziestce dziewiątce kukurydzę, zobaczymy. Teraz na tej dwudziestej dziewiątej to siedemdziesiątce dwójce pykniemy sobie oczywiście soję. I co, siedemdziesiątkę jedynkę pole będę chciał sobie połączyć z polem, którym, na którym jest łąka. A zamiast tej łąki sobie dokupimy jakąś inną łąkę, że tam jakąś dzierżawę sobie weźmiemy, zobaczymy, co się uda. Czy uda się jakąś dzierżawkę ogarnąć jeszcze, czy, czy nie bardzo. E, wszystko się okaże. No troszeczkę już tutaj mamy nasypane. dwudziesta pierwsza minuta odcinka, więc sobie pewnie tego temera zrobimy, będziemy kończyli. Nie będę was tutaj zanudzał tym sianiem. Zapraszam na live'a, tam będziecie chcieli jeszcze siewy pooglądać, to tam na pewno siewów nie braknie. Sobie tutaj poogarniamy na tym save'ie. Może pójdziemy na naszego save'a na live, albo zagramy sobie w, w requesta w końcu, tak dla, dla odmiany można powiedzieć. Zobaczymy.
Jak to będzie. Na pewno tutaj sobie pogarniamy, żeby też mieć, mm, być do przodu. Tak naprawdę, żeby czekać na dalsze przewijanie i oczywiście wbijać na czerwiec, robić się na kosy, robić jakieś tam żniwa i sobie podsprzedawać jeszcze nasze plony jakieś tam, które mamy, chociaż nie, dobra, soję tylko mam. Mam tylko soję na, na sprzedanie, na, na tym, jak dobrze pamiętam. Jak mnie tutaj co, coś nie myli, tak jest, jedenaście tysięcy soi i ona będzie do sprzedania w czerwcu, więc sobie w czerwcu to na pewno sprzedamy. Kukurydzy niestety w tym sezonie nie mam. W tym sezonie jeszcze była kukurydza do sprzedania, a w tym sezonie niestety już nie ma nic. Nie ma nic, czekajcie, pójdziemy sobie tutaj. Dobra, mamy full. Mamy w sumie fulla. Więc sobie pojedziemy. Wysypiemy do tej, do tej naszej dużej łobory. Naszej najnowszej obory, to po lewej bym sobie tutaj oczywiście zburzył, coś innego postawił. Ten silos bym, nie wiem, też może gdzieś go indziej przestawił i sobie dostawił jeszcze jakiś silos. Bo silosów nigdy za wiele, nie? Trzeba będzie coś tu ogarnąć. Ważne, że ten jęczmień zawsze idzie do sprzedania, to zawsze jakiś pieniądz przychodzi i będzie można coś z tym pieniądzem sobie tutaj zainwestować, jakiś silosa czy coś. Dobra, jak tutaj jest z... To jest tak, to jest tutaj, tak? To zaraz będziemy mieli tutaj pełno, można powiedzieć, dwie i pół tony zostało, więc możemy te dwie i pół tony sobie zawieźć na pastwisko. I tak sobie odcineczek dzisiejszy zakończyć. Każdym traktorem można powiedzieć, że dzisiaj pojeździłem, więc jest elegancko. W sumie też troszkę zostało jeszcze nam. Trzeba będzie pościelić, żeby tego łobornika troszeczkę też było, chociaż tej gnojowicy mam bardzo dużo, więc sobie tą gnojowicą będziemy na pewno tutaj łoblewać te pola nasze piękne. Jak widzicie, tutaj mam dziewięć tysięcy, no a w tej mam dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy gnojowicy, więc no jest sporo. O, samoloty latają, mój Jezus. Jak widzicie, tutaj trawa nie jest zbyt duża, więc no nie ma sensu jej ruszać, niech ona sobie troszeczkę podrośnie. Kiszonki czy kiszonki siana. Jeszcze troszeczkę mi zostało, więc tutaj bez problemu możemy sobie to e, ogarnąć e, później. Tutaj pole widzicie też przygotowane e, pod siebie, więc tutaj będziemy sobie oczywiście działali, jakieś ścieżeczki się porobi tego, pach, pach i będzie, mm, będzie elegancko. Tak więc co? Ja myślę, że w tym odcineczku to będzie na tyle. Jak wam się podobało, to oczywiście zostawiajcie łapeczki do góry, subiki na kanale i spadajcie wieczorkiem na live'a. Możliwe, że odpalę się wieczorem, jak nikt się nie będzie odpalał. Bronek może się nie będzie odpalał, to ja się z miłą chęcią dzisiaj odpalę, więc do następnego live'ika, do następnego live'ika, do następnego odcinka. Trzymajcie się na razie. Cześć, smacznego obiadku wam życzę. Widzimy się wieczorem.